No słuchaj, taka akcja jest, bo
No.
ty mi tutaj w tym planie napisałeś, żebym ja robiła wyciskanie sztangi nad głowę i unoszenie sztangielek na boki, nie?
Mhm.
No i wiesz, ja nie mogę robić tych ćwiczeń, nie?
No dlaczego?
No bo boję się, że urosną mi barki i będę wyglądała jak facet. Czyli jak twoim zdaniem wygląda proces budowania masy mięśniowej? W sensie, jak szybko on przebiega? No bo jak słyszę taki tekst, że ja nie chcę robić tego ćwiczenia, bo mi urośnie coś i będę brzydko wyglądać, czy wyglądać jak facet, czy coś tam jeszcze innego, no to ja wtedy sobie wyobrażam, że ty myślisz, że masę mięśniową buduje się tak, że robisz 3 serie, załóżmy tam jakiegoś ćwiczenia, wracasz do domu, tak? Jesz, kładziesz się, rano wstajesz, podchodzisz do lustra i jesteś dojebany jak Schwarzenegger. Tak? Tak to sobie wyobrażasz? To ja ci powiem więcej. Słuchaj. Ten proces jest taki szybki, że jak masz rozpisane 3 serie, na te barki niech będą, nie? A gdzieś tam się zagadasz z koleżanką, gdzieś tam w telefonie coś posiedzisz za długo i ci się pomyli. I zrobisz 4 serie zamiast 3. To nie dość, że z barkami dojebanymi wstaniesz rano jak Schwarzenegger, to jeszcze taka broda ci urośnie, o. A nie daj Boże, jakbyś zrobiła 5 serii zamiast 3, to w ogóle wiesz, co ci urośnie? No, to właśnie to ci urośnie. Urośnie. Rośnie, kurwa.